So far. In the beginning, Death sought the Crowfather, but what he found was something more. A secret once forgotten, a path to another world.
No i kontynuujemy w takim razie Darksiders od momentu, no, w którym skończyliśmy. Znaleźliśmy przejście do innego świata. Shift. Namierzamy wroga. Jep. Ile jeszcze H P? Ojej. Tylko. Jest. Teraz drugi. Łap, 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 łap. Rozwaleni wszyscy, tak? Nie, jeszcze. Trzeci. Kolejny. Ilu ich jeszcze? No.
You fight well, but this corruption can't be beaten with a blade. Seek out the Forged Sister. Ask her about the fire of the mountain. Help her, and she will help you reach the tree. As for me, I must return to my work.
I to, co najbardziej lubię w grach, czyli możliwość wyboru pytań lub odpowiedzi. Kim jesteś?
And who are you to command a rider?
I am a maker, older than even the Charred Council. These hands have laid the foundations for many worlds, but that was long ago, and now they but hardly know the touch of stone.
No i y, bardzo dobrym motywem jest też to, że w takich grach, w tej grze akurat, mamy grę słów. Mamy grę słów i wyrazy nam się podkreślają na fioletowo. Te, które, te, które po prostu są ważne i które są jakimiś nazwami własnymi, zamiast, y, nie wiem jak, bo na przykład Rada Spopielonych, no to akurat jest nazwa taka, którą możemy rozpoznać, ale na przykład śmierć, życie, niezbyt. Drzewo życia.
Are you not curious as to why I seek the tree?
I would not presume to question one of the four, but yes, tell me.
I must restore humanity to redeem war.
Albo ocalić wojnę, właśnie.
Heaven and hell battle upon the shattered earth. All creation trembles, and at the center of it all stands your brother,
He is innocent.
I never said he wasn't. The tree holds power over life and death. If you would resurrect humanity, then you are headed in the right direction. Be warned. A dark presence dwells now within the tree, and the path is barred by corruption.
Pomów z Ailą. No i no to lecimy do Aili. Nowy poziom. Czy jakieś menu... Aha, dobra. Otrzymujesz punkt umiejętności za osiągnięcie nowego poziomu. Spacja. No dobra. O. Awansowałeś, to, to, aby wydać zdobyty punkt. No to o, to jest akurat dobry motyw. Chodzimy. Do Herolda czy do nekromanty? Śmierć przyzywa z, z, przyzywa z zagrobu żądne krwi, gudle, które walczą o twojego boku. Ale to kiedy? O tak gudli dwa. Czy tutaj? Śmierć teleportuje cię przez plac boju, wprowadza brutalny atak kosą, który rani wrogów, a jemu przywraca zdrowie. Mhm. No nie wiem, na razie nekromantę pójdźmy. Okej. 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 No wstecz, dobra. Umiejętność tab. Aha, dobra. To ja bym chciał... O, proszę. W ten sposób. Na ile one się przywołują? Nie, na chwilę. Dobra, zostały za progiem. Co ile mogę tak używać? Za mało gniewu.
Not enough wrath.
No, ładna muzyka, soundtrack bardzo ładnie dobrany. Już wiem, czemu miałem wtedy takie lagi. Miałem odpalone dwa nagrywania. Nie zauważyłem. Poleciał ptak. Bardzo ładna muzyka. Trójskale. Co w Trójskalu się dzieje? Aha. Panie, pomówimy z tobą.
Hm. The Reaper. It's about time you came. The Makers are dying, and our realm. We few are all that remain.
A warrior's life is never easy, old one.
Aye, not easy, but simple. I always saw my end with blade in hand, a field of enemy dead before me.
And what glorious end awaits you hiding behind these gates?
<sighs> You cannot fight corruption, nor can you harm it. You can only kill those it has claimed. Every blow I strike against corruption is a blow against my own people. Muse on that, Rider, before you mark me as a coward.
Może podszkól mnie.
Odwet kosiarza, tak. Na razie nie mam zbytnio kasy. Na jakiekolwiek coś. Odwet kosiarza, okej. Tan, Tan nauczył cię odwetu kosiarza. Nowego ataku, który pomoże ci w osiągnięciu celu po wybraniu opcji szkolenie. Możesz opanować także inne ataki, aby użyć, aha, wciskając Alt, Alt i atak. No, czyli, czyli ciekawie. Ja muszę kontrolować czas, bo, bo nie kontroluję czasu. Nie wiem, jak kontrolować czas u mnie, dobra, tym i tutaj na przykład tak, o, mogę kontrolować czas. Mniej więcej na oko mogę skontrolować, dobra. I jeszcze chcę z tobą pomówić. Zawsze chciałem z tobą powalczyć.
I can end your troubles, Maker.
Well, you're welcome to try. This blade is more ancient than you, Rider. And taller to boot.
I will break it, and you, down to size.
Surprised you've gotten this far.
O! Masz już dość?
Have you had enough of old Bess?
Użyj gniewu. Jak mam użyć gniewu?
Surprised you've gotten this far.
No nie dorównam. Dobra, to ja cię zostawiam w spokoju. I idę tam. O, o, o. Kulka ćwiczebna, tak? To jest kulka. No dobra, niech będzie to kulka. Nie w tą stronę. Uciekamy w tą stronę. Co to jest tam? To ten fagas? Tak, to ten fagas. Dobra. Lecimy. Co to jest? Interakcja. Skrzynka odbiorcza, o Boże święty. <laughs> No nieźle. Ta gra mnie zaskakuje. Dzień dobry pani.
Maker's beard. The rumours are true. A horseman in the Forge Lands. The name's Alia, and that's my brother Valis.
Boże, jaki on duży.
We are the keepers of this forge. Though I reckon that means less now than once it did.
This is a Maker's forge.
Nay, the Maker's Forge is lost to us, silenced by the hands of corruption. But in its depths we once crafted the dark towers of hell and the cities of heaven.
Now you make trinkets?
And you, one of the four, now seek the aid of the Makers? I guess we've all fallen from high places.
I came here seeking the tree, and your elder speaks of fire. What is it?
Aye, the fire of the mountain, the Stone Father's blood. It once flowed into our forge, as did the tears. Both imbued our craft with incredible power, the heart and the soul of stone. But corruption has taken them, and now our forge is silent.
Why does this concern me?
The way to the tree is lost, barred by corruption. You can no more leave this place than we. Restore our forge, and the tree can be reached.
I don't follow your reasoning.
We are makers, not warriors. But we are not without our weapons. Before the forge was lost, we crafted a mighty creature of soul and stone. A colossus to fight this corruption. But to awaken him requires a maker's key, and we need our forge to craft one. Will you help us?
Najpierw o kocioł spytajmy.
What is this cauldron?
A temple built in the shadow of Stonefather's Peak. There the fire of the mountain was harnessed and passed into our forge. Ride east of town, ride through the charred pass and towards the cindery peak of the Stone Father. There you will find the cauldron.
Man of no words, your brother.
<laughs> But hardly silent. His voice is the ring of the hammer and the roar of the white flame.
Yes, he works while you talk. I may have need of a blade.
Is your need greater than ours, horseman? I think not. We fight for the survival of our realm and our kin. Prove worthy, and mayhaps we can do business.
Jakiego targu? Dobra. Chyba nie dobijemy targu. Na razie. Nie mamy pieniążków. Ale możemy polecieć. Co tam na dole jest? Co, kto to tam tak lata? Jakiś świetlik? Dobra, nie wchodzę tam. Wracam tam. Tam, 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 tam. No chyba w tą stronę muszę iść. Do questa. Na dół mam iść, czy na górę? No chyba na górę. Dobra, do tego idę. Pomów.
Horseman, you'll find not that way, but trouble.
Do what you must for your kin, old one. For mine, I ride to the cauldron.
Well, if you fancy your corruption waist deep, that's as good a place as any. You know, there's a reason this gate is here. And if you were a friend, I wouldn't let you pass. But then,
Śmierć nie ma przyjaciół.
who is friend to death?
A to już nie o tej śmierci mowa.
Have you wisdom to share, or was it long since knocked loose in battle?
Oh, wisdom ain't like teeth. I've plenty left. Enough to stay clear of the cauldron. The ancients filled it with right nasty traps. But one so clever as yourself will surely elude them.
Szkolenie? Nie mam kasy. Dobra, ja chcę, ja chcę wejść tam. Otwieraj. Masz tu skurczybyku jeden. No dziękuję. Po co to otwierasz do końca, człowieku? Znaczy nie wkrótce, mam nadzieję. Nie, tędy nie wejdę nigdzie. To nie są pno... Czy są pnącze? Nie, to nie są pnącze, mam iść tędy. Może tak? Nie, tędy też nie. Dobra. A więc ruszamy w misję. Może jeszcze którędy mam iść? Wit. Tędy. Zobaczmy, co tu jest. Jakaś dróżka. Tam coś może być. Ha. Okej. Co tu jest? Co to jest za kamienie? Aha, tutaj jeszcze mogę wejść. Można powiedzieć, że wchodziłem tu po nic. Aha, dobra, jak spadłem, to ja tu nie miałem spadać jednak, chyba. Chyba miałem wrócić tam z powrotem, dobra. A więc wrócę. Jezu, już myślałem, że do tej wody z powrotem wpadłem. Bum, bum, cyk, dobra. O, w dupę. Dobra, ale to nie jest powódź, to nie jest powódź, to nie jest jezioro. Jak tam? Dobra, mamy save'a. Ale muzyka jest piękna, muzyka jest piękna, naprawdę. Ale przy takich widokach...
Stoimy niewzruszeni, tak? Jesteśmy obserwowani. No można przywołać rozpacz. No jak możemy, no to możemy, no. No to jedziemy, jedziemy. Niech szybciej jedzie, co tam, co tam ta rozpacz. Zregeneruje jej się wytrzymałość. Coś tam się ładowało, nie wiem co. Wrogowie? Grań płaczu. Co tu jest? Czy ja tutaj coś... To jest chyba quest. Otwierał się specjalnym kluczem. No to pewnie quest. Aha. To już teraz sobie... Że tak powiem, to sobie popływałem. A czyli tutaj też sobie nie wejdę. Super. Monety można... Unikatowe przedmioty, tak? Aha, to tak ja mam łapać po prostu. Ojej. Nie tak. Wydał o. Wait. Wait. I jedziemy dalej. Czyli tu mnie nie miało być. Chyba że da się tam jakoś wdrapać. Przecież się da, no, bez przesady. Ja się nie wdrapię, ja się nie wdrapię, no ja się wdrapię. Przecież to... No da fuck! Seriously, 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 dobra. To odpuszczę sobie. No dziś... Albo nie spadaj niżej. No. Naprawdę... Downowate sterowanie. Ale nie tak. Dobra, i teraz tak hop, siup. Hop, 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 hop. Przywołujemy rozpacz. Przyda ci się, przyda.
This is no place for a horse.
Tędy, tędy rozpacz.
I tutaj. Przejście do nowej lokacji. Co tu jest? Las zguby. Wolę się tu nie zatrzymywać. I pewnie mam rację. Co tu jest? Oj. Dziękuję. Interakcja. Co jest w skrzyni? Wow. Szybkie, tak? Łach, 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 łach. A moje ile mają? Ej, nie, nie chcę umiejętności, ja chcę ekwipunek. Um, kosy, aha. No to jest, to przecież to lepsze jest. Podniosłem? Podniosłem, dobra. Nie, nie podniosłem. Gdzie ja to wyrzuciłem? Aha, dobra, już nie żyję. Nie i... O! E, aha, to są kosy, dobra. E, szybkie, a zobaczmy. Na ile szybkie wyposaż? O, jak skurczybyk. Ale ja wolę damage'a bronią się tak jednak. To ja bym poprosił... Ha, tak, to. Wyposaż. Jednak moja broń podstawowa. Myślę, że dojedziemy do tej lokacji i zakończę odcinek. O, skrzynia. Pod górkę, proszę. Prowadź mnie pod górkę. Interakcja. Tam ktoś chodzi, coś chodzi właściwie. No ale karwasze już się przydadzą. Absolutnie tak. Wyposażamy. To jakieś legendarne chyba. Ojej. Ja tam... Jest. Jedziemy. Rozpacz. Moja piękna. Nie, tam nie doskoczę. No skoki ładne wykonuję. Rozpacz, nie rozpaczaj.
Koniec przygody. Chodzimy, tak? Tak. Aha. Ojej. Nie no, ja ciągle się gubię. Dobra. Skończymy to. Jupi. Tak. O. Hop, siup. Hop, siup. Hop, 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 siup. Tak. I gdzie ten skarb? Tam. Jest skarb. Trochę się natrudziłem, żeby do tego skarbu się dostać, ale chyba jest warto, dokładnie, bardzo warto. Na kolenniki, tak? Tak, na kolenniki. Wyposażamy w dodatku. Tak, wszystko. O, o. I jedziemy dalej. Nie musisz już iść sam, też masz rozpacz.
I have to go alone.
No, dziwnie brzmi tak. Szarża. Ale rozwaliło, ło. Oż ty w dupę, łoż ty w dupę. Tak. Owszem, pięknie. Zaiste piękny finisher. Wjeżdżamy w ciebie. Płomienna przełęcz. Drogi do lokacji są trudne, ależ dwóch staranowała nasza rozpacz. Nasza piękna rozpacz. Co to jest skarb? Wiecie co? Do kolei, do tej lokacji dotrzemy w kolejnym odcinku. W tym odcinku już wam dziękuję. Yy, jeszcze w następnym odcinku to zwiedzimy, ale dotrzemy do lokacji i przede wszystkim wykonamy misję. A więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Cześć.